A cóż my tu mamy? Serek z Lidla. No, ale chyba jakiś taki pleśniowy. No, spójrzmy. Tu data 4 maja 24. Dzisiaj jest 16 marca 24. Czyli jeszcze mamy trochę czasu do zjedzenia. Może jeszcze nabierze trochę więcej smaku. Smacznego! Aha, pokażę wam, że nie jest otwarty, bo ktoś by pomyślał, o proszę. Nic tu nie było otwierane nigdy. Tutaj widać, nawet ciężko jest sprawdzić. O, tutaj jest to oryginalne otwarcie, no proszę, nienaruszone. No, może później otworzymy, ale chwilowo trochę strach.